Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Jak dzisiaj widzicie, jestem Team Łobuzy, normalnie Team Łobuzy Forever, ale nie o tym. Dzisiaj chciałabym zrobić dla was odcinek, którego nie robiłam już bardzo, bardzo dawno, a mianowicie polecić wam kilka kanałów. I to będą dwie laseczki i dwóch przystojniaków. I teraz jako, że kobiety mają pierwszeństwo, a przynajmniej tak powinno być zawsze, ja nigdy nie byłam jakoś szczególnie za równouprawnieniem, przynajmniej nie takim hardkorowym. Więc kobietki najpierw i zaczniemy od kanału SMESZ, który urzekł mnie niesamowitą jakością. Jakość filmów na tym kanale jest po prostu taka, że no, ja uwielbiam takie obrazki. Ja po prostu sama może em, ze względu na różne czynniki, e, w tym na przykład lenistwo, aż tak bardzo nie przykładam się do jakości moich filmów, pomimo że mam ku temu wszelkie jakby narzędzia. E, I zawsze doceniam pracę takich osób, które starają się, aby ich filmy wyglądały perfekcyjnie. I to są piękne obrazki i tak właśnie w tym przypadku jest do tego fajna, merytoryczna treść, e, bardzo dużo ciekawych filmów. Oczywiście jest to tematyka nasza lifestyle'owo-uradowa, także tutaj nic się nie zmienia. Polecam Wam serdecznie, naprawdę miodzio. I teraz dla kontrastu, ale nie do końca dla kontrastu, bo dalej to jest e, bardzo fajna jakość, ale jednak przypominają, kanał przypominający mi troszeczkę czasy tego naszego, wiecie, starego YouTube'a, za którym niektórzy tęsknią i strasznie to wypominają, że o Boże, jaki teraz YouTube jest B, kiedyś to było fajnie, jak się nagrywało żelazkiem. No nie. Nie, z tym się nie do końca zgodzę, ale jednak pewne aspekty fajnie tak sobie sentymentalnie wrócić i właśnie to jest kanał Dominiki, e, która ma bardzo charakterystyczną urodę, jest śliczną dziewczyną i e, właśnie jej kanał jest prowadzony w taki sposób troszeczkę bardziej oldschoolowy, przynajmniej mnie właśnie przypomina takiego tego starszego YouTube'a, jeżeli mogę tak to nazwać. E, także zajrzyjcie sobie do obu tych dziewczyn. Tu będziecie je mieć obie. Tak myślę, że będziecie je mieć tutaj i tutaj. A teraz przejdziemy do naszych mężczyzn, jakże fantastycznych i jakże charakterystycznych. Pierwszym mężczyzną, którego chciałam wam polecić, jest Dawid. Mam nadzieję, że nie pomyliłam imienia, bo mam z tym problemy, szczególnie z imionami na D. Dawid zawsze myli mi się z Damianem i tak dalej, i tak dalej. E, natomiast chodzi o kanał Projekt Ink, czyli jak możecie się domyślić, Nasz mężczyzna jest wydziarany. Jest wydziarany bosko. Bardzo mi się jego tatuaże podobają, jest bardzo charakterystyczny i jest takim właśnie... Um, nie wiem, jak wam mam to opisać, musicie to po prostu zobaczyć. Dużo jest na tym kanale filmów właśnie z tematyki tatuażu, relacje robienie z tatuażu, czy tatuaż boli, czy tatuaż powinien mieć znaczenie. E, no, różne, różne rzeczy i e, ja bardzo lubię te filmy oglądać, bardzo mi się podobają i przy tym są naprawdę bardzo ładnie, jakościowo i fajnie zrobione. Także jeżeli lubicie tą tematykę i takie bardziej odrobinę hardkorowe klimaty, chociaż nie wiem, czy to jest dobre określenie, to zdecydowanie powinniście wbić na Projekt Ink. Drugi kanał męski to jest kanał vlogowy Michała Tomkiewicza, który bywa od czasu do czasu u nas w biuru. Um, Michał pracuje w Chwili, to jest jedno z takich dosyć popularnych miejsc w Warszawie i Michał vloguje w zasadzie codziennie. To jest taki stricte vlogowy kanał, tam pojawiają się od czasu do czasu innego rodzaju filmy, jak na przykład przepis na drinki, drinki czy na jakieś proste jedzenie, ale głównie jest to jednak kanał vlogowy, który ja osobiście lubię oglądać i który Wam serdecznie polecam, bo generalnie Michał jest po prostu sam w sobie bardzo fajną i bardzo sympatyczną osobą. Niedługo zostanie ojcem. Um, no, sami musicie się przekonać, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny kanał, który ja Wam serdecznie polecam. I tych naszych dwóch fantastycznych mężczyzn również będziecie mieć tutaj i tutaj, a także, jak zawsze, wszystkie linki do wszystkich czterech kanałów znajdziecie na dole w opisie. Takim jestem dzisiaj w jakimś tanecznym nastroju, w ogóle widzicie, co ja robię z rękami? Koniec świata. No i dobrze, to by było wszystko. Te filmy zwykle są krótkie i na temat, ale myślę, że warto je nagrywać i bardzo lubię je nagrywać, jeżeli na takowe perełki natrafię. Także e, jeżeli lubicie te filmy, to oczywiście dajcie mi łapki w górę. Zostawcie mi też komentarz, czy zapoznaliście się z moimi typami i czy moje typy Wam się podobają, czy zasubskrybujecie nowe kanały i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście możecie też napisać coś miłego mnie, ale to już nie jest konieczne. Dobra, dosyć e, tych głupot. E, zachęcam Was jak zawsze oczywiście też do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy. Dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa.